O kurwa! Ajaj. Dawaj, ekstra, ale spokojnie. O, ale nie... Ale!
Szymek jeszcze raz, bo się nie złapało.
Dawaj, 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 dawaj! Jedziesz, jedziesz sam!
No i kurwa i znowu coś. Tak, i ona, no to teraz drugiego, no to pana, nie?
Może pan haha.
Bliżej, bliżej, bliżej do niego podejdź. Podejdź do niego tam.
Taki tutaj pan siedzi.
Podejdź do niego.
Duży facet, na pewno się wszyscy jedziesz, jedziesz, Kuba, jedziesz, jedziesz! No i to pan tak będzie. Nie, ja nie mogę, nie, to ja już zapisuję. To Agnieszka była taka wściekła.
Tak jest, właśnie.
Tak, masz rację, jeszcze z 9 minut.
Swoją drogą tak. Jest coś.
Idziesz, idziesz! Dawaj, Brejo! Drugie!
Ale Adek, nie spalone, nie spalone, linie.
Dobrze!
Orlen masz! Gramy jeszcze!
Kwadratowy, ale nie. O kurwa, ale pięknie.
Antek, podejdź do niego. Bierz go, bierz go.
Nie daj mu, nie daj.
Do środka graj. Być mógł.
O chłopaki, bo tam było tak.
No odsuwamy się od niego przecież, a... Mateusz się cofał. Jest sędzia.
Wasza, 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 sędzia pokazuje wasza. Ajajajajajaj. Kurwa, morda. Pół metra brakuje. Dawaj Orlen, pierwszy, ale mu wyciągnął. Oleż, ale. Braja?
Dobre zgranie.
Tak?
Teraz coś?
Nie, nic. Tak jak stoi, tak jest. No zobacz, techniczny let.
No to teraz idź.
No 100 lat musi
Dobra.